Rozmawiamy z Tomkiem Terką z klubu Fighters Factory w Oleśnicy. Tomek, jak długo trenujesz MMA?
Pod okiem Patryka półtora roku.
Wcześniej miałeś jakieś doświadczenia ze sportami walki?
Niewielkie, powiedzmy, że to były jakieś tam tylko jakieś ruchy i tak dalej, ale zaliczam te półtora roku, powiedzmy, że od wtedy zacząłem trenować.
Półtora roku. Ile masz lat?
23.
Co tak robisz poza sportem w życiu prywatnym? Uczysz się jeszcze?
Studiuję, właśnie zacząłem piąty rok logistyki, no i pracuję.
Czeka cię występ na amatorskim Pucharze KSW. Czy to twój pierwszy tak poważny występ, czy masz już ze sobą jakieś występy w MMA?
No myślę, że tak poważny występ jest to pierwszy. Wcześniej startowałem na Almie, ale była to walka pierwszego kroku, więc uznajmy, że turniej jest trochę poważniejszy, więc pierwszy raz, pierwszy raz.
W jakiej kategorii startujesz i czy wiesz coś może o swoich rywalach? Może któryś z kolegów będzie twoim rywalem na gali?
No prawdę mówiąc, o rywalach wiem tylko tyle, że najprawdopodobniej dwóch kolegów jeszcze z klubu będzie startować. Tak, to prawdę mówiąc 80 kg. O rywalach no za bardzo się nie dowiadywałem, nawet nie wiem za bardzo startuję, więc zobaczymy dopiero w Warszawie.
Jak siebie oceniasz, jakie są twoje mocne i słabsze strony? Wolisz stójkę czy parter?
Nie, myślę, że jednak wolę w parterze się pobawić, a mocne są, no nie mi to oceniać. Zobaczymy. Wszystko zweryfikują zawody.
Powiedz mi, jakie są w ogóle twoje plany? Jakoś myślisz poważnie o MMA, czy to jest po prostu bardziej taki sposób na sportowy tryb życia?
Znaczy, na tę chwilę jest to sposób na sportowy tryb życia, po prostu zakochałem się w tym sporcie, no i trenuję dla siebie, sprawia mi to przyjemność i na razie tyle. Nie myślałem jeszcze jakoś szerzej.
Oprócz tego, że trenujesz MMA, jakoś podążasz za tym, co się dzieje w świecie MMA? Oglądasz KSW, UFC?
Staram się na bieżąco obserwować, ale głównie UFC, no i KSW. No, jeżeli chodzi o inne organizacje, już mniej po prostu.
Masz jakieś wzory, które starasz się naśladować?
Pamiętam pierwszą walkę, jak oglądałem jeszcze w Pride'zie Wanderleia Silva. No i w sumie wtedy trochę bałem się tych filmików, aczkolwiek no teraz wiem, że no, mogę się na nim wzorować.
Masz jakiś cel na ten puchar KSW? Chcesz go wygrać, czy może, nie wiem, jakieś inne cele sobie stawiasz?
Przede wszystkim chcę być z siebie zadowolony i tyle. Jeżeli nawet przegram, ale będzie to w dobrym stylu, to uznam to za dobry występ.
Okej. Kogoś chcesz pozdrowić?
<laughs> Pozdrawiam wszystkich z Fighters Factory, dziewczynę, która mnie wspiera. No i to tyle.
Dzięki.
Dzięki.